Klubem
Ale jak to będzie w praktyce, faktycznie?
No w praktyce będzie to taka sytuacja, że salę, która jest tam, bo trochę zostało inaczej zaprojektowane, ale w efekcie jedną ściankę będziemy musieli rozebrać i będziemy chcieli tam zrobić miejsce spotkań Rady. To nie, nie, nie gryzie się w żaden sposób z Klubem Integracji Społecznej. Po prostu on sobie pracował, potrzebuje tej sali do spotkań większej, także tu nie jest żaden problem.
Czyli aktualna jest wersja, że Rada Gminy przenosi się na Tuszków.
Znaczy taka jest propozycja, czy się, czy, czy się przeniesiemy, no to też zależy od wielu elementów, trzeba będzie sprawdzić na ile. Tam jest to pomieszczenie największe, jest stosunkowo małe, musimy spróbować yy, zobaczyć, czy, czy to się pomieści, czy jest szansa taka. Jeżeli nie, no to będziemy dalej tutaj obradować, wtedy po prostu te urządzenia na stałe tutaj zamontujemy, ale po prostu na spokojnie trzeba zrobić. Nie chciałbym dzisiaj już decydować, no bo jest wiele czynników, które wpływają na to, trzeba określić trzeba, czy ta sala rzeczywiście będzie się nadawała do tych obrad. Proszę pamiętać, że w tych obradach często uczestniczą mieszkańcy, no i żeby też mieli swoje miejsce. Planowaliśmy to na podstawie tych powierzchni, ale zapomnieliśmy o jednej rzeczy, że jednak jest, są tam sklepienia po prostu. Więc powierzchnia w przypadku sklepienia troszeczkę inaczej jest liczona. Musimy po prostu sprawę dokładnie przemyśleć.
Okej. Druga rzecz to ulica Jana Pawła drugiego. Wspomniał Pan o remoncie, czy tam planach remontu kanalizacji, co z planami remontu ulicy. Temat wałkowany od sześciu lat, tak? I
Na to wszystko trzeba, trzeba pieniądze. Koszt kosztorysowy to jest dwa miliony złotych zrobienia Jana Pawła drugiego i około dwóch milionów złotych. Oczywiście mówię o koszcie wykonania ulicy i tego, co jest pod ulicą. Wiecie Państwo, że my z własnego budżetu nie jesteśmy w stanie zrealizować takich inwestycji, bo tych pieniędzy nie mamy. Dlatego też składamy co roku wnioski, z tym, że do tej pory była sytuacja taka, że te wnioski były w zeszłym roku pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli musielibyśmy milion dopłacić. My takich pieniędzy nie mamy, żeby dopłacić. W związku z tym, co prawda złożyliśmy, ale, ale bez jakimś tam entuzjazmem. Natomiast dzisiaj mamy informację taką, że jest to, ma być to dofinansowanie do osiemdziesięciu procent i czekamy na rozstrzygnięcie. Ja nie pamiętam tylko, czy myśmy najpierw złożyli Pośladła, czy, czy złożona jest Jana Pawła drugiego, bo ta kolejność jakby tutaj nie jest tak bardzo istotna, co ważne, że, że jeżeli otrzymamy środki na tą ulicę, to będziemy czekali.
kiedy ma być rozstrzygnięcie?
Właśnie, że już miało być i na, na dzień dzisiejszy nie mamy informacji na temat tego rozstrzygnięcia.
A to z jakiego programu?
To jest z tego, z tych tak dawnych tak zwanych schetynówek, czyli teraz nie wiem, jak to jest program premiera Morawieckiego.
Okej. Panie burmistrzu, to ja idę dalej do Jana Pawła. Tam jest potrzebny naprawdę taki bardzo pilny remont nawierzchni, tak punktowo, bo pojawiają się dziury tutaj na wysokości bloków i to takie większe, tam się zwiększył ruch.